Hej, siema. Idziemy sobie głównym deptakiem w Goudzie. Za niedługo będzie rynek. Trzeba tu obejrzeć, co tu się dzieje przed świętami. Jest niedziela ósmego chyba grudnia. Jak mnie informacje nie mylą, to powinno już to pomału być dostarczane drzewko świąteczne z aż z Norwegii. Z dalekiej Norwegii. E, w piątek trzynastego za parę dni będzie tu imprezka. Będzie imprezka. Cześć w ogóle. <laughs> Będzie imprezka z zaświeceniem mm, drzewka żywymi świeczkami. Zgasną wszystkie e, elektryczne źródła prądu, e, światła. E, I wieczorem tu będzie magia na ratuszu. Wszystko zapłonie. Sam ratusz będzie oświetlony tysiąc pięćset e, świeczkami okna. Samego ratuszu, przepięknego zresztą. Pierwszy raz mi się uda być tu. Zawsze siedzę w piątek w busie o tej porze, bo tu połowa grudnia. Zawsze już się ewakuuję. Dzisiaj się myśla, znaczy w tym sezonie się chyba uda. To se to obejrzymy. W ogóle w całym mieście będzie się dobrze działo. Patrz jak to, to jest zawsze też piękne miejsce, taki fotogeniczny sklepik. Tu wszystko ładne. E, obchody tego święta piątkowego. To praktycznie całe stare miasto się będzie e, bawić. Działo się będzie coś. O, tu składownia magnesików gołdziańskich. No ale główne obchody będą na rynku. E, o, jest już. <laughs> Jest już. Yy, miałem przecieki z Facebooka. Na Facebooku, że już transportują właśnie ta choinka i zdaje się, że mamy przed sobą um, doczytane, że sześćdziesiąta dziewiąta edycja, zacny numer, zacna liczba, przyjemna <laughs> tej imprezy. W pięćdziesiątym tam którymś roku zaczęli. Z przyjechała tu na koncert jakaś grupa filharmoników chyba z, z Norwegii, z Kongsberg miasta, i tak im się spodobało, że zostali miastami partnerskimi z Goudą. No i za, za jakiś czas, tam w pięćdziesiątym piątym czy którymś roku e, Zaczęli podsyłać na rynek gołdziański burmistrzowi drzewko. Drzewko. To też jest prosto z Norwegii. Od wdzięcznych współtowarzyszy. Oj, to ładnie. Chyba wczoraj albo przedwczoraj byłem, widziałem zdjęcia, że, że to się tu e, dostarcza. Tu ratusz. To właśnie ten ratusz będzie robił też całą robota. Piękno. Patrz. E, no i tak, obchody. Obchody piątkowe zaczną się o godzinie tam chyba czternastej oficjalnie, ale to, to tam w jakichś teatrach czy gdzieś. Mm. Co tu na pewno będzie warto obejrzeć, to mm, tu na rynku od dziewiętnastej kulminacyjny punkt programu. Między dziewiętnastą a dwudziestą będzie to wszystko rozświetlane. Właśnie to będzie ten punkt, na który wszyscy czekają. E, ale trzeba pora rzeczy, no jeszcze ci opowiem, bo tego wyczytałem dużo, chyba dwadzieścia punktów w mieście. Będzie robić jakieś, jakieś sprawy. Tu jest, no to tu był właśnie, to ci mogę polecić ze e, szczerością. E, tu jest kościół, najstarszy, naj, najdłuższy kościół w Holandii. sto dwadzieścia trzy metry. Świętego Jana kościołek. Mm, on normalnie kosztuje wejście do niego dyszka chyba. I, i w tym piątku, w ten piątek on będzie za darmo otwarty i do zwiedzających, i też tam będą jakieś koncerty barokowe. Tam będzie akustyka, tam na pewno wleza jeszcze raz. Słynie kościół z... No ciężko go ogarnąć, bo tu uliczki taki cienki, taki wąski. A jest kolos, jest kawał stodoły jednak. Um, są tam dwie pary organ, organów, organ to do grania. Jedne stare całkiem, drugie używane no, na jakieś specjalne okazje. Y, drugi taki chyba nowsze. Dzieją się koncerty a la Gregorian, a la taki właśnie e, Bo tam jest dobre miejsce na to. Ale najważniejsze, z czego ten kościół słynie, to są witraże. No z tej strony to nie widać za dobrze, bo, bo od drugiej strony eksponuje się to bardzo fajnie. Pochodzą z piętnastego wieku. Stare jak świat, przetrwały wszystkie zawieruchy możliwe. W czasie drugiej chyba wojny światowej były mm, pochowane w skrzyniach, były pościągane i to przetrwało. To jest ewenement na skala europejska, że, że tak, że tak się tu jeszcze można napatrzeć. No. Wiadomo, kościół jak kościół, ale ten akurat mi się podoba. Jedno, że nie można wleźć na góra, na wieża, nie ma takiej opcji, bo byłby piękny też widok stamtąd, na pewno. Tu gdzieś były, widzisz, my idziemy, idziemy, a końca nie widać. Tu dopiero się zaczyna kończyć. No, na których tych drzwiach przed chwilą było, jest napisane, że to wejście numer szesnaście, drzwi numer szesnaście. Także sobie obraz. E, tutaj zdaje się będzie jakiś z tych e, e, koncertów już po e, oświetleniu choinki o dwudziestej tam chyba z groszami. To może być taka kolejność, że, że wleza się tu jeszcze po tym zajrzeć. To może być dobre. Hello. Hello. Czopka jeszcze jest? Jest. E, idąc naokoło, tu mi się najbardziej podoba, to jest moje miejsce z Erasmem, bo tu na Zadupiu, tam sto metrów dalej był rynek zatłoczony, właśnie głośny, a tu jest zawsze cicho. Czasami trochę głośniej, jak całe autokary Chińczyków się przewijają, grup zorganizowanych. Dobra, klepniemy piona z Erasmem i idziemy dalej. Tu jest zawsze spokój. On dali mu jakieś wieńce ostatnio. Siema Ero. <laughs> No, to jest moje ulubione miejsce w Goudzie. Tu niekiedy siedzę na ławeczce i żra kebaby i patrzymy się z Erasmem na siebie. Bo Erasm dopiero później był z Rotterdamu. O, to miejsce też jest piękne. Ono już bez tych światełek byłoby miłe do oka. Pewnie też tu się będzie coś działo. Tak jak godą, tu jest nieogarnialna liczba miejsc do obejrzenia. Tu to też, to, to chyba dwa lata temu dołożyli. Patrz, cała historia tego wszystkiego, jak Gouda wyglądała. Onegdaj. Dużo, dużo fajnych ciekawostek. Ach, lubię to miasto, powiem ci.
Ten kościół świętego Jana, on najpierw był drewniany, potem dopiero go wymurowali, przebudowywali tam dużo razy. A, historia jest długo w ogóle. Dobra, idziemy dalej. Na pewno Sint-Janskerk będzie brany pod uwagę, żeby się tam jeszcze rozwleźć i też wam to polecam, bo no bo warto, po prostu warto. Będzie tam ciasno pewnie w ten dzień, ale, ale chyba się opłaca. Mm. Tu, to akurat jest teraz w remoncie. Tu jest zawsze też bardzo urokliwe miejsce. Patrz, to są najstarsze miejsca w Goudzie. Te kanały to jest odwzorowanie z jedenastego chyba wieku. To nie jest odwzorowanie, one płyną tak jak płynie w tym samym miejscu. Chociaż tu jest mapka za niedługo. No teraz idziemy naokoło Sint-Janskerka. Jest dużo, tu wszędzie się możesz wszystkiego dowiedzieć. Fajnie wszystko opisane, jeżeli kogoś by interesowało. trzynasty wiek, o, w różnych latach jak wyglądały obręby murów. Ale dobra, to jest temat na dłuższą historię. Mm, co tu fajnego? Tu jest też miejsce piękne. Po prawej ten kościół. To jest najstarsze, najstarszy zachowany rejon. A po lewej tu też się będzie działo. Mm, tu jest wejście do Muzeum Goudy. Tu żech też wyczytał, że można wleźć jeszcze można, jest otwarte. Tu jest taki ogródek i mm, ale i w tym ogródku będzie ogród zimowy zrobiony w piątek. Też bardzo niby y, może być sympatycznie. Można gofry zeżreć i popić gorącą czekoladą. Tu już teraz jest dobrze, a, no, a tam jest wejście do muzeum. To jest tylne wejście, bo z przodu jest główne. I tutaj gdzieś też się będzie wiele dziać. Ogród zimowy, coś miały, coś informacje były, że tu będą. No, spoko. Hello. Ten ogródek nie jest wielki. Jakieś rzeźby, nie rzeźby. Dobra, wrócimy w piąteczek. <laughs> Wyjście. O, od, odnaleziska archeologiczne, wykopaliska różne.
Ojej, dużo. Najstarszy kanał. Kacz, ta ptoszki może trochę młodsze. Idziemy dalej. Tu za muzeum po lewej stronie tu są pełno takich maluśkich atelier, takich dzieło tego rękodzielnictwa, tu kleją z gliny, tu robią też, bo Gouda też była tak samo jak i Delfty, może trochę mniej, ale słynno z ceramiki tej biało-niebieskiej, co zbieram delfciański. Tu też się to działo i to właśnie w tych miejscach. Mm, teraz pozamykane już, ale tu księgarenka jakoś. Ale tu niekiedy na żywo idzie pooglądać, co tu się dzieje. No. Café de Marquise. Tak. Czyli to mamy... Haj. Już kilka fajnych miejsc na piątek zaplanowanych. Dobra, idziemy z powrotem na rynek. O, tu jest właśnie sklep ze świeczkami. Taki maluśki. Bo to Gouda to nie jest tylko syr. Tu właśnie yy, yy, słynie jeszcze ze stropwafli. To takie okrągłe yy, gofry, wafelki. Potem właśnie z świeczek. Oprócz tego jeszcze z fajek, z wyrobu fajek drewnianych. Mm. No, bardzo ciekawe miasto. I z powrotem są my na rynku. Jeszcze ci jedno pokorza, tam, tam nawet bez żadnej okazji się dzieje. Aha, tu można na prosto zjeść fajne syrowe rzeczy. Kasbar, syrowy bar. To mi znajomi pokazali. E, ale przejdźmy się. Patrz, jakie abażury, to wszystko nawiązuje do tych witraży słynnych. <laughs> No. Idźmy tu. To jest Korte, nigdy nie znam, jak się ta ulica nazywa. Korte Groenendaal. Ale tędy jak pójdziesz, tu też jest dużo. No nie pójdziemy może całą tą uliczką, a tu na pewno też będzie dużo, bo tu jest takie artystyczne miejsca same. Jakieś hobbystyczne sklepy do modelarzy. No jest coffee shop, wiadomo, żeby ci, co nie mają weny, mieli czym ją podbuchać. <laughs> Fajnie, tu, tu, tu żech tak trafił kiedyś na, przez przypadek właściwie, winiarnię.
Całkiem i tu się kręcą najciekawsi ludzie. O, te knajpki też takie, nie? No zresztą knajpki jak wszędzie. Przytulnie po prostu. O, świa- światowy sklep. Jakieś rzeczy. Tu możesz kupić taki, takie rzeczy, o których nie wiesz, istnieniu nawet. Delikatesy jakieś też tam to. O, tu chodaki. Kurioza różne. To jest chyba szewc. Ale chodaki jak najbardziej drewniane też są obecne. Szlum, ten, o, no, klucze do robiani. No, tu pazury. Dobra, nie idę tam dalej, ale, ale jest spoko. Jest spoko. Tatuownia. Dobra, jeszcze bych się chętnie przeszoł, pokazać wam, mm, co tu, targ, ta, waga, waga syrowo. Tam w ogóle, zaraz wam pokażę, wyleziemy sobie zaś na rynek i wam pokażę, gdzie ona się znajduje. Bez szukania znajdziecie. E, bo tam, tam bych zaczynał w ogóle um, jakokolwiek, jakikolwiek interesowanie się tym miastem, bo tam jest Centrum Informacji Turystycznej, V V V, trzy razy V, to się tu tak odznacza. Tam na pewno można dużo ulotek o mieście znaleźć. Książeczka taka za darmo we trzech językach chyba. I to jest dobre dla początkujących gołdzianinów. Tak. To zaraz tam pójdziemy, bo to wszystko po blisku na Starym Mieście. Hello. Przestrzelimy rynek na prosto. Bo zaraz za ratuszem będzie już, już ją widać. Mm, ale pójdę drugą stroną i tak dądemy. Wejście do ratusza też jest możliwe. Pozwiedzałem se go z rok, albo kiedyś tam byłem. Nie jest drogo, chyba ze trzy euro. Pasjonaci, tacy emeryci e, stoją na bramce i wpuszczają. <laughs> Piękny ten budynek, to jest tak uroczy. To bym chciał też pokazać. To jest pozytywka. Ruszają się te mm, figurki co jakiś czas, co ileś to yy, wybiją firanty i to robi tu hałas. Ale puppet show.
W podzięce do Florisa piątego. To był najlepszy graf. On tu zrobił wszystko. Bardzo mają do niego sentyment. Co trzecia ulica się nazywa ulica grafa Florisa piątego. A zdaje się, że go potem zaciukali, bo, bo był za mądry i się nie podobał jakimś innym. No, także tu spodziewamy się pełno. To jest cały plac Gołdziańskiego rynku. Knajpki. O, i tu jest na prosto e, waga. Waga syrowa. W Goudzie nie było ani jednego producenta syra. Z okolicznych wiosek wszyscy zjeżdżali się tu i od wieków e, e, tu się handel odbywał. Ważyli to właśnie. To jest teraz już zamknięte, ale w tej bramie tam też bilet, bilet kupujesz i możesz na góra pójść. To nie jest wielki, ale można sobie też obejrzeć. I tu jest, y, o, V V V. To jest to, co żech ci godał wam, y, Centrum Informacji Turystycznej, tak? Albo Welcome in Gouda. To te adresy to masz też skarbnica wiedzy o wszystkim. E, no, fajne nawet mm, drogowskazy. O, płaskorzeźby, czy jak się to tam nazywa. Dobra. Tu będzie centrum. Następne z centrum, z centr. Mm, co się będzie działo. Występy dzieci, wszystko jakieś tu będą. Ach, nie wiem, pełno. Koncertów to jaki by się ktoś nie, nie wymarzył. Mm, będzie tego pełno. Jakieś afrykańskie rytmy, klasyka, jazzy, soul, wszystko, wszystko rozsiane po całym mieście. To jest, który tysiąc sześćset sześćdziesiąty ósmy rok. Yy, waga syrowo. Taka sama, ona jest dość wielka, tako dość, no, solidno. E, taka sama waga jest w Oudewater na przykład. To jest wioska z dziesięć kilometrów może stąd. Z tym, że w Oudewater przekwalifikowali waga syrowo na waga do parzenia czarownic. I tam cała średniowieczna Europa podejrzanych ludzi e, jeździła się wożyć, czy mają dusza, czy nie mają duszy. I w Oudewater był, mm, była ona prawilna i certyfikaty o niebyciu Wiedźminem czy czarownicą przechodziły u wszystkich biskupów. Dobrze. Tu jeszcze w piątek na tyłach właśnie wagi. To możliwe, że chyba na tym placu tu będzie szopka. Żywo szopka, zwierzątka, nie zwierzątka. Jakiś zdziwiony stary Żyd, że, że nawet nie zamoczył, a będzie dzidzia. <laughs> No, cała ta historyjka, to się tu będą inscenizacje, zdaje się, tam tego wszystkiego. Mm, no cóż, no pełno tu będzie rzeczy, jak zawsze. Tam na dachu siedzą stare kurwy. Psi. I machają wszystkim. No, można. Mm, tu obejrzymy reszta w piątek po prostu. E, tak by to było mniej więcej. Mm, tam jeszcze idąc e, jest muzeum, nie, no Muzeum Sera, Gouda Cheese Experience. Tam też będą same y, od chyba południa już występy różne. Puh, to najlepiej się sprawdzić samemu, co kogo interesuje, to sobie wybrać. Mm. Gouda by Candlelight się to nazywa po angielsku, jest na Facebooku do znajdzienia, linka też tam dom z całym repertuarem o słodkości. I tak. Dobrze. To mam mały rekonesans obejrzany, przeprowadzony. E, więc możemy, możemy śmiało czekać na piątek po robocie, pyk, pyk i wbiją. Przyjadą znajomi pooglądać pod wieczór, po południu. To jak macie po blisku. Wszyscy moi Holendrzy, czy to z Polski, czy z Ukrainy, czy z Rumunii. Jak chcecie pooglądać fajne miasto w pięknym anturażu, no to, no to wbijać, to, to pooglądamy sobie to razem wszystko. Już się cieszę. To już będzie ten klimat. A nie trzeba w te książeczki tam czytać tego wszystkiego, te dwa tysiące lat stare, ale, ale impreza jest spoko. Otoczka. Dobra. Tak by to było chyba. To pójdę jeszcze się trochę pomędzić. E, I co? We wtorek jeszcze mam wigilijka w robocie. Znaczy nie w robocie, tam u agencji. Też jeszcze będzie fajnie. Potem w piątek to, a w następny czwartek pakuję się do busa i spadam do was. Dobra, to miejcie fajny, fajny wieczór.
A jak coś, piątek trzynastego, to na pewno będzie szczęśliwa data. <laughs> Wbijać tu komu po drodze. Cześć. Wszystkiego dobrego. <laughs>